Nie strzelaj.
Nie, jest na razie spokojnie, jakby nigdy nic. A w ogóle mógłbyś się zapytać, co wspólnego ten listek figowy ma z grami wojennymi ukazującymi się w tytule. Ale stary, tak to jest. Tu jest niby cisza, spokój, a dookoła otoczeni jesteśmy militarystami nie z tej planety. Od tysięcy lat machającymi szabelką i to nie taką tępą. No, wiesz, idzie głównie w tym przypadku o tę ich szaloną liczebność. Weź pod uwagę, że jedno drzewo produkuje tysiące takich osobników, listeczków, prawda? Tak to ładnie się nazywa. I już samą ilością są w stanie no wygrać niejedną wojnę. Na razie nie patrzą w naszą stronę, ale kto wie?
Mam poważne podejrzenie, że po pierwsze przejąłeś się za bardzo nieco swoją rolą, a po drugie ja nie znalazłem nigdzie informacji o tym, żeby liście wywołały jakikolwiek konflikt zbrojny, a przynajmniej żeby kogokolwiek skrzywdziły. To jest taki pewien sposób patrzenia sztucznie atrakcyjny na pewną sprawę, ale umówmy się, że w tej nawet militarystycznej konwencji popatrzymy na tą sprawę. I co się okazuje? Wręcz odwrotnie, szanowny komandosie. Liście, jeśli by trzymać się tej terminologii, są największymi pacyfistami w przyrodzie. Rosną sobie spokojnie, bez skargi, zielone, kuszące w dodatku, a napastowane przez wszystkich wokoło. Zżerają je zwierzęta w sposób bezlitosny, atakują miliardy owadów, no i wreszcie ptaki, które budują gniazda, nie mówiąc o ludziach. A liście? Liście sobie wiszą spokojnie, nie wadząc nikomu i mają naprawdę super pokojowe nastawienie do rzeczywistości.
A cywilny punkt widzenia, kochany.
Oto niekoronowany król lasów i arcymistrz w sztuce pokojowego odstraszania wrogów. Każdego roku niezliczone hordy najeźdźców atakują dąb. Ponad 300 gatunków upodobało sobie jego liście o wiele bardziej niż jakiegokolwiek innego drzewa. Przez tysiąclecia owady przyzwyczaiły się do tego, że dąb zapewnia im egzystencję. Ale drzewa nie są przecież głupie. Przygotowują więc środki obronne. Najważniejszą rzeczą jest teraz rozwinięcie jak największej powierzchni liści, które rozpoczną życiodajną fotosyntezę. I dlatego pierwsze młode liście są bezbronne, nie zawierają w sobie żadnych substancji chemicznych. Ten etap walki dąb poddaje walkowerem. Żarłoczne owady pozbawiają go wtedy około 7% całkowitej powierzchni liści, ale jest to zwycięstwo pyrrusowe. Dąb znosi to uderzenie pogodnie i prawie bezboleśnie. A gdy budowa korony z liści zostanie wreszcie ukończona, dąb dokonuje raptownej zmiany strategii. Teraz całą swą energię i zasoby przeznacza na walkę z wrogiem. Liście wyglądają z pozoru tak samo, są zielone i kuszące, ale w środku są teraz pełne chemicznego jadu. Niektóre owady ulegają zatruciu, inne trwałym uszkodzeniom. Wiele zginie z głodu, a dąb przetrwa i zacznie gromadzić zapasy, by w przyszłym roku znów spokojnie odeprzeć ataki wroga. Obrona chemiczna jest więc gwarancją przetrwania. Ale wiele roślin tak bronić się nie potrafi. Na przykład głóg nie dysponuje niczym poza bronią konwencjonalną, jest niesmaczny, a prawa wojny są bezwzględne. Na obronę trzeba przeznaczać poważne środki, wydatkować zapasy energii, których roślina nigdy nie ma zbyt wiele. Jeśli ataki wroga nie są zbyt częste i zbyt agresywne, pokojowe nastawienie może sowicie się opłacić. Bywa jednak, że ten optymizm nie znajduje pokrycia w rzeczywistości. Owady nie wiedzą niestety, czym jest pokojowe współistnienie. Wzorują się raczej na hordach Dżingis-Chana. Mnożą się w zatrważającym tempie i ruszają do ataku. Nic, co zielone, nie jest im straszne.
Przeszło?
Jak było?
Z tym atakiem chemicznym?
Jakim?
No tym używanym przez liście, przez rośliny. Ja na szczęście jestem zabezpieczony przed wszystkim, mój drogi.
Nie wiem, czy zauważyłeś, że ten atak chemiczny, jeśli w ogóle można mówić o ataku, raczej delikatna obrona była sprowokowana przez owady, ale tutaj najistotniejsza jest sprawa inna. Liście, o czym właściwie można zapomnieć bądź nie dostrzec tego, są najcudowniejszą, najwspanialszą fabryką, jaka w ogóle istnieje w przyrodzie i bez przesady można powiedzieć, że zawdzięczamy im swoją egzystencję. No bo wystarczy zastanowić się nad takim faktem. W powietrzu istnieje dwutlenek węgla nikomu do niczego niepotrzebny, a liście asymilują rocznie tego dwutlenku węgla tyle, że można powiedzieć, że wydobywają 170 miliardów ton czystego węgla.
Tak.
To jest skala problemu, skala oczyszczania atmosfery.
Tylko co ci z tego?
No właśnie na razie nic, ale gdyby zamiast się fascynować jakimiś wydumanymi militarystycznymi historiami, odebrać roślinom ten węgiel, mielibyśmy wbród energii.
A odebrać, a więc jednak odrobinkę powalczyć. Prawda? A poza tym weź pod uwagę, że to nie jest taka zupełnie czyściutka sprawa. No po pierwsze, są to niesłychanie rozrzutne osobniki. Weź pod uwagę, że właśnie chociażby w tym procesie przetrwania asymilacji fotosyntezy 1 hektar kukurydzy zużywa 60 ton wody na dobę. Bardzo przyjemnie, prawda? A chociażby, no mówisz, produkcja węgla. No dobrze, no powiedzmy, produkują tego, no słońce dostarcza 9 do 10 miliardów kilokalorii, z czego rośliny wykorzystują około 60 milionów. Sprawność w okolicach 0,6%. To już nasze maszyny parowe są lepsze. Także, widzisz, nie jest to wszystko niby bardzo eleganckie, ale tak naprawdę myślę, że bez militarnego, nie cywilnego punktu widzenia jednak na tę sprawę nie można patrzeć, tym bardziej, że oni nie stosują tylko takiej obrony w bojach króciutkich, spotkaniowych i tak dalej, takiej, wiesz, no bronię się, bo muszę. Nie, tam jest strategia i to strategia życia i śmierci. Stosowana zresztą w sytuacjach, w których nawet wyższe organizmy nie bardzo mogą sobie z tym poradzić. Znosi w lewo.
Klimat pokonał już niejedną armię. Broń chemiczna tu nie zda się na nic. Ma co najwyżej znaczenie taktyczne, a walkę z klimatem rozgrywa się strategią. Więc w specjalnych miejscach, w treningowych obozach szkolą się zielone oddziały do zadań specjalnych. Genialny wynalazek. Liście przekształcone w kłującą broń. To adaptacja do warunków, w których temperatura bywa przekracza 45 stopni, a opady wynoszą ledwo 20 cm wody rocznie. W Europie ta ilość deszczu spada zwykle co miesiąc. Tu ptaki siadają w gniazdach nie po to, by ogrzać jaja, ale by osłonić je cieniem. 14% lądów świata tak właśnie wygląda. Poligony śmierci, obozy dla komandosów. Ten awanturnik uzbrojony jest w dwa rodzaje igieł. Długie dla obrony. Krótkie, włochate pęczki to sposób na ochronę przed słońcem, bo tu słońce może zabijać. Broń jest niezła, ale w wyższych temperaturach nawet to nie pomaga. Życie wyparowuje wraz z wodą. Wiele kaktusów używa swoich igielnych liści do łamania prądów wiatru, przekształcania ich w chłodne wiry. To także walka o zachowanie z trudem zdobytej wilgoci. W niektórych przypadkach światło jest rozpraszane tak skutecznie, że nawet wzrost rośliny ulega zahamowaniu. Ten gatunek, choć zachwycająco włochaty, na zawsze dlatego właśnie stał się karłem. Oczywiście w tych miejscach także toczy się wojna przeciw zwierzętom, ale problem stał się jakby mniej ważny. Igły tej opuncji dla przykładu także wyposażone są w broń chemiczną. Wydzielają kwas szczawiowy. Ale agresorzy, jak widać, niewiele sobie z tego robią, bo na tych terenach naprawdę drobne boje spotkaniowe nie są tak ważne. Jak powszechnie wiadomo, wojny wygrywa ten, kto dysponuje bogatszym arsenałem strategicznych pomysłów. Igły nieźle. Ale roślina o wdzięcznej nazwie Ocotillo wybrała inną metodę. W czasie suszy pozbywa się liści. Po deszczu odrastają one w ciągu 48 godzin. Dziwaczny kuzyn tamtej rośliny przechowuje wodę po prostu we własnym pniu.
Zdarzają się też komandosi nieuznający półśrodków. Candelilla w ogóle zrezygnowała z liści. Do procesu fotosyntezy stały się zielone same łodygi. Występują także strategie mieszane. Palo verde fotosyntezuje przy pomocy delikatnych listków, ale w czasie suszy odrzuca je, a funkcję asymilacji światła przejmuje zielona kora. To dopiero przemyślność. Na dodatek Palo Verde pełni także funkcję ochrony innego wojownika, giganta pustyń zwanego Saguaro. Młody saguaro nie umie sam chronić się przed sztyletami bezpośredniego słońca. Bez osłony by zginął, a duży? Duży może żyć nawet 200 lat i ważyć do 10 ton, z czego 90% stanowi zawarta w pniu woda. Takiemu kolosowi wzrost o 1 centymetr zajmuje 2 do 5 lat. Jednakże najbardziej zdumiewającą tajemnicą tych specjalistów do działań pustynnych jest ich pochodzenie. Otóż ich przodkowie wywodzą się z zupełnie odmiennych krain, z miejsc, gdzie wody jest więcej niż dość. Gigantyczny kaktus saguaro ma rodzinę w tropikalnej puszczy. Tu, gdzie bywa bujna roślinność, boryka się z zupełnie odmiennym zagrożeniem. Wody jest po dziurki od nosa, walka toczy się o ironię o światło. Wojna domowa, liść przeciw liściowi. Tu miejsce pod słońcem oznacza tyle samo, co miejsce w słońcu. Ciasna kopuła zieleni odcina światło od partii położonych niżej. Liany walczą o życie jak oddziały alpejskie, pnąc się w górę po pniach drzew. Liście pojawią się na nich dopiero wtedy, gdy osiągną szczyt. Bromelia opanowuje korony drzew. Pni gospodarzy używa jak ogrodniczych tyczek i podpór. Dyskretna to akcja. Nic nie daje gospodarzowi i nic nie zabiera. Czysta gra. Najczęściej jednak obowiązuje tu strategia sępa. Młode osobniki czyhają na miejsce po dorosłych. Dopóki w listowiu nie pojawi się luka, nie ma szansy na wzrost. Ale gdy staruszek padnie, siewki zaczynają bezpardonową akcję. Wygrywa ten, kto zajmie miejsce seniora. I gdzieniegdzie tylko dostrzec można ślady współdziałania. Idealnie używają światła paprocie. Biorą tylko tyle, ile potrzebują, a odfiltrowane przez luki w liściach resztki łaskawie podrzucają rosnącym na dole.
Z tej strategii współdziałań jeden z gatunków, monstera, uczynił nawet cnotę. Otwory w blaszkach liści pozwalają światłu przeniknąć w rejon parteru. Tysiące technik, tysiące strategii. W wojnach ludzi klimat pokonał niejedną armię. W wojnie liści klimat nie ma zbyt wielu szans.
Tak, jest to rzecz istotnie wspaniała. Mianowicie proces zwany fotosyntezą, jeden z najbardziej kiedyś tajemniczych procesów natury, jest równocześnie tak prosty, że aż piękny. Ta zielona substancja zawarta w liściach o nazwie chlorofil jest właśnie kluczem do tajemnicy. Dzieje się to w ten sposób, że aparaty szparkowe zawarte w liściach wyżerają zawarty w powietrzu dwutlenek węgla, a chlorofil, gdy padną na niego promienie słońca, zamienia energię świetlną, promienistą energię światła na energię chemiczną i w ten sposób roślina buduje skrobie, cukier, tłuszcze. A warto pamiętać jeszcze, że i budowa tego chlorofilu jest dość niezwykła. Składa się z atomów azotu, węgla z magnezem, atomem magnezu pośrodku i jest to substancja, która zapewnia życie nie tylko roślinom, ale i również nam. Fotosynteza, gdybyśmy umieli ją odtworzyć z taką intensywnością i z takimi ilościami w warunkach ziemskich, zapewniłaby zaspokojenie wszelkich potrzeb energetycznych świata.
No wiesz, to się tak ładnie mówi. Poza tym to jest taki szalenie, prawda, cywilny punkt widzenia. Elegancko, sielaneczka, zielone listeczki, cacy, cacy.
A czy ty wiesz, że dzięki fotosyntezie rośliny produkują 100 razy więcej energii, aniżeli potrzebne jest światu do życia?
A czy ty wiesz, że są takie prognozy, które mówią, że około roku 2100 Całą żywność, jaką używać będzie ludzkość, cała żywność będzie pochodziła ze świata roślinnego, bo proces jest wydajny. A są i takie prognozy, które mówią, że około roku 2,5 tysiąca, no w ogóle my sami, prawda, opanujemy proces fotosyntezy i będziemy czerpali całą energię wyłącznie ze słoneczka.
No ja roślinożerny wolałbym nie być, ale do tego czasu i tak nie mamy szansy dożyć.
No. I wtedy będzie na Ziemi mogło wyżywić się około 2 bilionów ludzi. No, przyjemne, straszne, straszne. I przecież one muszą to także odczuwać. Na razie kierują swoją broń w różne takie strony, które nas nie bardzo obchodzą. Ale przecież coraz częściej widać, że zachowują się jak ludzie, że stosują na polu walki te nasze metody, te trucizny chemiczne, z którymi myśmy się chlubili, te sposoby walki taktycznej i strategicznej, które znowu jak gdyby do człowieka należą. Na razie kierują uwagę nie w naszą stronę, ale kto wie, zobacz, co się działo z wszystkimi gatunkami, które powolutku zaczęły zagrażać im bardziej niż się wydaje. Ja wolę być uzbrojony po zęby.
A gdy wszystkie tradycyjne sposoby już zawiodą, zawsze można popatrzeć, jak robią to ludzie i walczyć tak sprytnie jak oni. Te żywe kamienie z południowoafrykańskiej pustyni stosują z powodzeniem technikę kamuflażu, czyli wojskowego maskowania. Każda z roślin ma tylko dwa soczyste liście. Aby ochronić się przed spragnionymi zwierzętami, liście przybierają barwę i kształt otaczających je kamieni. Ta roślina widziana w pełnym świetle ma duże, soczyste liście, ale gdy popatrzeć na nie z poziomu poszycia leśnego i pod światło, wydają się być małe i chorowite. Te liście po prostu udają, że są gorsze niż są, mając nadzieję, że głodny owad poszuka pożywienia gdzie indziej. Oto supermistrz w sztuce kamuflażu. Jedyna w świecie roślina, która udaje, że umarła. Ulewny deszcz, spadające kamyki czy dotyk żerującego zwierzęcia sprawiają, że liście mimozy przeszywa seria elektrycznych dreszczy. Któż teraz połakomi się na coś tak marnego? Ale kamuflaż to zbyt mało jak na współczesne pole walki. Liście jak ludzie toczą z wrogiem walkę psychologiczną opartą na znajomości jego zwyczajów. Ten gatunek owadów najchętniej składa swe jaja pojedynczo, w izolacji, tylko jedno jajo na szczycie liścia lub łodyżce, w wyraźnie widocznym miejscu. Chodzi o to, by gąsienice, które wylęgną się z jaj, miały dostęp do świeżego pożywienia.
Ale jest także inny powód oddzielnego składania jaj, jeszcze ważniejszy. Te gąsienice są kanibalami i chętnie widzą w swoim jadłospisie jaja swego własnego gatunku, bo to przecież potencjalni rywale. Teraz kolej na psychologiczną sztuczkę. Roślina o nazwie męczennica wykorzystuje fakt, że motyle nie chcą znosić jaj tam, gdzie są już one obecne.
So the passion vine plays on the
Tworzy więc własne jaja, które udają owadzie i w ten sposób zniechęca motyla. Tak wyglądają sztuczne roślinne jaja. A tak prawdziwe. Po prawej jajo owadzie, po lewej roślinna imitacja. Niektóre bardziej, inne mniej udane, ale skutecznie zniechęcają do składania jaj, a tym samym zżerania liści, gdy wylęgną się gąsienice. Kamuflaż, psychologia. W tej wojnie o przetrwanie to zbyt mało. Konieczna jest broń ofensywna. Ta niewinnie wyglądająca roślina to rosiczka, jest prawdziwym zabójcą. Na jej liściach znajdują się gruczoły, które z powodzeniem można porównać do szczęk, zębów i żołądka. W przyrodzie istnieje ponad 100 odmian rosiczki. Nie wszystkie mają jedną cechę wspólną dla roślin mięsożernych. Te same gruczoły wykonują całą robotę, począwszy od zwabienia ofiary, a skończywszy na jej strawieniu.
W odróżnieniu od rosiczki, która oplata swą ofiarę maczugowatymi włoskami, kapturnica jest równie skuteczna, choć nie rusza się z miejsca. Wnętrze kielicha pokryte jest lepką wydzieliną, która skleja nogi owada i sprawia, że spada on nieuchronnie do pułapki, z której nie ma już wyjścia. Odkrywcy Madagaskaru opowiadali o roślinach, które potrafią połknąć człowieka. I choć wiele jest przesady w tych opowieściach, to prawda jest równie szokująca. Dzbanecznik może zawierać w sobie nawet 2 litry płynu, a znane są też przypadki schwytania dużych szczurów. Płyn trawienny tych roślin można porównać do soków żołądkowych drapieżnych ssaków. Taktyka walki sprawiła, że dzbanecznik jeszcze jest rośliną, ale już niebezpiecznie podobną do zwierzęcia. I dlatego wnętrze dzbana staje się cmentarzyskiem poległych wrogów. XVIII-wieczni badacze uważali ją za największy cud świata roślin i chyba słusznie, bo muchołówka jest niezwykłym wojownikiem. Jest bardzo wybredna, a jej szczęki, które w istocie są blaszkami liściowymi, zamykają się tylko nad właściwym rodzajem zdobyczy. Jeżeli szczecinki czuciowe zostaną pobudzone we właściwy sposób, to znaczy dwukrotnie, pułapka zamyka się z niewiarygodną szybkością. Jeśli pobudzanie jest niewystarczające, owad ujdzie wolno. Działanie tej pułapki przez długie lata było tajemnicą. Dopiero niedawno odkryto, że drażnienie włosków czuciowych pobudza roślinę do natychmiastowego wzrostu. W ułamku sekundy muchołówka produkuje nowe komórki na obrzeżu blaszek liściowych i dwuklapowa pułapka bezlitośnie zamyka swą ofiarę. Przeplatające się kolczaste ząbki odbierają resztki nadziei. Ale przecież ta ofiara nie była bezbronna. To był napastnik, którego zaskoczyła reakcja ofiary. Bo w przyrodzie nie ma ani tych dobrych, ani tych złych. Każdy tak jak może i potrafi walczy o swój kawałek miejsca pod słońcem. Zupełnie jak ludzie.